Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Arminius z kanału Arminius Total War. Kanał, który od dzisiaj zaczyna swoje życie. Kanał, który postanowiłem założyć z myślą o popularyzowaniu, moim zdaniem, jednej z najwspanialszych, jeszcze, jeśli nie najwspanialszej serii Total War. Seria ta jest mi bliska od wielu lat. Och, myślę, że spokojnie ponad 10 lat gram w serię Total War. Mniej więcej od lat 2006-2007. Od ponad roku jestem aktywnym graczem na scenie multi w Polsce i w związku z tym postanowiłem, że stworzę kanał, który będzie właśnie popularyzował serię Total War, który będzie zawierał różne materiały poświęcone tej serii i który w zamyśle jest kierowany do dwóch typów widzów. Pierwszy z nich to oczywiście gracze. Gracze, z którymi się w dużej mierze znam. Gracze ze sceny multiplayerowej. Tak więc chłopaki, ten kanał jest zrobiony przede wszystkim z myślą o was, abyśmy mogli mieć wspólnie kolejne miejsce spotkań, kolejne miejsce, gdzie możemy dobrze się bawić, gdzie będziemy mogli wspólnie wymieniać się myślami, przecież będziecie komentować, mam nadzieję, te filmiki. Więc w pierwszym rzędzie kieruję ten kanał do graczy doświadczonych, ale nie tylko z multiplayerowej sceny, również kieruję go do fanów serii, do fanów, którzy grają przede wszystkim w singlu, kampanię. Oni też będą tutaj mile widziani i myślę, że ten kanał będzie też z pożytkiem dla nich. Ale jest jeszcze jedna grupa. Chodzi o osoby, które nie znają serii Total War, nigdy nie miały z nią styczności. Do was też ten kanał kieruję. Być może traficie tutaj kiedyś i zainteresujecie się serią Total War. Być może zechcecie kupić jakąś grę z tej serii i zacząć w nią grać. A może w dalszej perspektywie będziecie chcieli brać udział w rozgrywkach multiplayerowych, do czego zachęcam serdecznie, ponieważ moim zdaniem gra w trybie single player oczywiście jest bardzo też atrakcyjna, dostarcza wiele zabawy, ale tak naprawdę najwięcej satysfakcji ma się, kiedy gra się właśnie w trybie multi, kiedy można z innymi graczami zmierzyć się na polach bitewnych, kiedy nasze armie można poprowadzić przeciwko innym graczom.
To jest moim zdaniem najbardziej rozwijające i najwięcej satysfakcji daje, ogólnie rzecz biorąc. Więc jeśli jest i ktoś tutaj trafi z widzów, kto nie zna tego kanału, oczywiście taka osoba jest mile widziana i, przepraszam, nie zna serii gier, taka osoba jest oczywiście mile widziana i mam nadzieję, że ten kanał zachęci do zapoznania się z serią gier Total War. Oczywiście zastrzegam sobie, że jako twórca tego kanału, że nie tylko materiały poświęcone serii Total War będą wrzucane na kanał. Może się zdarzyć, że wrzucę tutaj jakiś filmik niezwiązany z serią Total War, dotyczący innej gry. Więc taką klauzulę robię, że mimo tego, co w opisie napisałem do tego kanału w informacjach, oczywiście jestem otwarty na to, że mogą się pojawić inne materiały z innych gier. Jakie będą to materiały w każdym razie, jeśli mówimy? I ja tutaj mówię tak, są dwa główne materiały, jakie będę chciał na temat serii Total War publikować. Pierwszy z nich to kampanie. Tak jak wspomniałem, są gracze, którzy lubią tryb single player i zazwyczaj grają kampanię. Myślę, że od czasu do czasu będzie można jakąś kampanię grać i publikować tutaj. Z pożytkiem oczywiście dla graczy, być może jakieś mechaniki poznacie dzięki temu, że te filmy opublikuję. Być może dowiecie się czegoś innego nowego o grze. Albo po prostu dla przyjemności będziecie chcieli obejrzeć, jak wygląda kampania rozgrywana przeze mnie. Tutaj screeny z kampanii Massalią w grze Rome 2 Total War, którą rozgrywałem jakiś czas temu. Mogą się też pojawić oczywiście kampanie tak naprawdę w każdego Total War'a. Być może w przyszłości zorganizuję jakąś ankietę i sami się widzowie, którzy tutaj trafią, wypowiedzą, w którą część serii chcieliby, abym zagrał. Więc to jest pierwszy typ materiałów. Kampania. Drugi typ materiałów to oczywiście nagrywki z epickich starć multiplayerowych. Starcia multiplayerowe moim zdaniem są najciekawsze, najbardziej emocjonujące. Chyba najwięcej fanu będą dawać, tak myślę, widzom, ale również mi. Ja będę te bitwy oczywiście na żywo, znaczy na żywo, podczas nagrywania, chociaż może się i czasami też na żywo coś trafi, komentował. I to też może być z pożytkiem dla ludzi, którzy chcą się czegoś dowiedzieć o serii, chcą poznać właśnie tajniki grania multiplayerowego, nauczyć się strategii, zobaczyć, jakie taktyki są na polach bitewnych wykorzystywane. Tak więc myślę, że te materiały z bitew multiplayerowych będą miały wzięcie. Taką mam przynajmniej nadzieję i bardzo bym chciał, żeby ten towar się dobrze, w cudzysłowie oczywiście, sprzedał. Więc jest to drugi typ materiałów, bitwy, które będę nagrywał. Oczywiście poza nagrywaniem tych dwóch głównych typów materiałów, czasem mogą się pojawić jakieś poradniki, być może nakręcę jakiś materiał informacyjny, być może jakieś zapowiedzi gier nowych z serii Total War i nie tylko. Więc przygotujcie się, że takie rzeczy będą się tu pojawiać. Jeśli więc interesuje Cię to, co chcę zaproponować, jeżeli te treści wydają Ci się atrakcyjne, zachęcam do odwiedzania tego kanału, do oglądania materiałów, do subskrypcji, jeśli masz takie życzenie, do aktywnego komentowania. I witam na otwarciu kanału Arminius Total War. Kanału, który mam nadzieję będzie z pożytkiem dla każdego, kto tutaj się przypadkowo lub nie znajdzie. Tak więc do usłyszenia, bo już niedługo, mam nadzieję, się spotkamy, kiedy upublicznię kolejny materiał już stricte poświęcony grom, a nie tylko będący zapowiedzią, co też teraz czynię, bo zapowiadam właśnie to, że kanał wszedł na YouTube i że kanał będzie rozwijany. Tak więc do usłyszenia. Hej!